Te renifery do miłośników upałów z pewnością nie należą. W swojej ojczyźnie miałyby dziś temperaturę nawet o dwadzieścia stopni niższą. We Wrocławiu jednak jakoś sobie radzą, bo właśnie zmieniły sierść z zimowej na letnią.
Dlatego czują się u nas nieźle. Poza tym na wybiegu mają taki stawek zrobiony, żeby trochę mogły się ochłodzić. Często w nim leżą, są całe ubrudzone błotem. To jest też taka warstwa ochronna.
Kotikom afrykańskim renifery mogą tylko pozazdrościć. Te całymi dniami pływają w wodzie. Upał im nie straszny.
Mają do dyspozycji na stałe basen, duży basen z filtrowaną wodą. Ta woda jest schładzana, także nie przekracza dwudziestu pięciu stopni. No i mają tutaj naprawdę fajne warunki do bytowania.
Dla niedźwiedzi himalajskich temperatura przekraczająca trzydzieści stopni Celsjusza to prawdziwa katorga. Misie nie lubią upałów, tu nawet skrawek cienia jest na wagę złota. Co może dziwić, upały najgorzej znoszą jednak wielbłądy i oryksy szablorogie. Gatunki z Sahary nadzwyczaj szanują sobie cień.
One wiedzą, że cień na Saharze, na wy-, w ogóle na pustyni jest rzadki i dlatego starają się z niego korzystać, ile mogą.
Dziś bez kostiumu kąpielowego i ręcznika do zoo nie warto się wybierać. Od kilku dni dla wszystkich zwiedzających czynne są specjalne spryskiwacze.
To jest naprawdę dobra sprawa, my chyba w ogóle nie wyjdziemy stąd, tak szczerze mówiąc, jest super, rewelacja.
I tak już będzie do końca upałów.